Spokojnie. Moi drodzy, tak jak obiecałem wam osiem lajków i nagrywamy specjalny odcinek. Co to jest za specjalny odcinek? Od razu, od razu wam e, mówię.
Special.
Gramy jeden na jeden z Andrzejem bez kolizji, warto to zaznaczyć.
Versus.
To jest bezkolizyjny wyścig. O sto złotych. Każdy z nas wykłada stówę, wygrany zgarnia całą pulę, czyli dwie paki. No już starczy na coś fajnego. Więc moi drodzy, pełen fokus. Nie będziemy dużo się odzywać pod tym odcinkiem z uwagi na proceder.
Bo będą komentatorzy. A w składzie między innymi Deadpool.
Dzień dobry.
Mój drugi ekspert, znany z bardzo bezpiecznej jazdy, ale dobrze wchodzący w zakręty, Potka.
Halo, witam, witam, dzień dobry.
To chyba gdzieś poszedł. O jest.
No i Gold. Gold poprzedniego sezonu, czyli ja.
A jeszcze Jacob jest. A Jacob poszedł?
No nie, Jacob poszedł. Jacob poszedł.
Jacob poszedł.
Jacoba nie ma. No i Gołcik.
Ty to Derka może spokój, może też chce być na...
No i nie ma. Nie ma Dareczka.
Chyba nie ma Dareczka, więc zapraszamy.
To chuj.
Tutaj raczej na Isaacie nie usłyszycie, ale
Dobra. Gramy.
zobaczmy tutaj wybór. Wybór pojazdów. Tutaj to ma duże znaczenie, czy postawią na quattro, czy jednak postawią na napęd tył. Wiemy, że raczej no postawi na napęd na, ty na tył, ale Zigcie na quattro.
O.
Jednak Audi R S pięć w kupie.
Ja jestem bardzo zadowolony z tego wyboru. W tym wyścigu poczujesz przewagę technologii i potęgi Mercedesa nad Volkswagenem.
I pierwszy wyścig na Portugalii.
Co ty pierdolisz?
Portugalia. Tutaj może mogą być ścinane zakręty, które w perspektywie czasu mogą okazać się bardzo zdradliwe.
Neo pierwszy. Czy
Mamy tu...
O, zero.
Mercedes wygra na prostej? Mercedes ma większy V max na prostej,
Good luck, Neoś.
Oj, Mercedes
Good luck, Neoś.
pamiętajmy o tym.
będzie miał problemy, Mercedes będzie miał
Good luck, Neoś.
Nie.
problemy.
Właśnie Mercedes tutaj ma dobry początek.
O, i ruszył! Ruszyli Audi, Audi na pierwszym póki co.
Początek. Czy pierwszy zakręt będzie boom?
Jednak na długim dystansie. Oj!
Oj.
Oj, no ścięty, no to o tym mówiliśmy, te ścięte zakręty na tym torze mogą się okazać zdradliwe.
O.
No jedynie teraz jakby utrzymał tempo przez trzy okrążenia, to raczej tą mapę ma w kieszeni.
No to... No, on ma, do, on ma też dobrą prostą, jak coś, co nie? Mercedes ma większy V max. On trzy paki robi lekko na prostej.
Chociaż na tym torze nie ma za dużo prostych, więc tutaj jest dużo takich szybkich zakrętów, które akurat
Ale są dwie proste, gdzie może wyciągnąć.
Jest.
można, można, ale są zakręty, w którym akurat napęd quattro bardziej jest przydatny.
To prawda, na zakrętach to prawda. Na pewno prości.
Przecież Mercedes może, Mercedes może to driftem nadrabiać.
No właśnie, jak potrafi się latać driftem dobrze w tej grze, to jest Mercedes lepszy od y, Audi. Jeśli ktoś nie rozpierdala, to też fakt.
Nie widzimy, jaka jest różnica czasami między zawodnikami, plus no niecałe trzy sekundy różnicy. No jest z przodu.
Oj.
Oj, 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 ależ tu pomyłka, ależ błąd.
O.
No i tu raczej już Neo odskoczy na co najmniej osiem sekund, mi się wydaje.
Nie, cztery.
I teraz prosto, no tu Neo trochę zyska, zyska.
No zyska, kolejne sekundy cenne.
Pierwsze okrążenie, ale to dopiero półmetek, półmetek.
Jedna trzecia, bo tu trzy okrążenia.
Nawet w sumie jedna trzecia, więc tu jeden błąd, jeden ścięty zakręt u Nea może spowodować to, że Zigciu będzie miał szansę walczyć jeszcze o wygraną.
Też nie zapominajmy, że niby kolizji nie ma, ale jednak tor jest.
Schodzenia.
Tor jest, uszkodzenia są, uszkodzenia są pełne.
Tym jest.
Jest trawa, jest żużel, jeżeli w żużel się wpadnie, no to można się przywitać z barierką.
Zależy.
No.
Ja jak w żużel wpadnę, to jest koniec.
Wtedy katastrofa.
Andrzej ma napęd quattro, więc wyjdzie.
O, widzimy, Zigciu trochę
Mnie hamuje.
To też racja, bo tył, tył napędzanie, tył napędzanie jest trochę mniej.
nadrobił, nadrobił, zbliżył się do Nea, więc tutaj walka będzie. Niecałe dwie sekundy, niecałe dwie sekundy w tyle Ziggy. Widać, że nadrabia, nadrabia na tych szybkich zakrętach. No, dużo pomyłek.
Oj.
No i niestety się...
No ale tu nie powinno być ściętego, tu nie powinno być.
No niestety.
Według mnie.
No jak przejechałeś całą tarkę?
Nie, najechane, najechane było.
Całą, całą tarkę przekroczyłeś.
Proletarka była, no. Ale mówię.
Całą tarkę przejechałeś.
I znowu Neo skoczył na jakieś cztery pięć sekund.
Dokładnie, pięć sekund prawie.
No.
Oj.
Oj, o już tutaj chyba mamy siedem sekund różnicy. Co najmniej. No raczej Portugalia.
Kurwa, no co laguje mi tą gierkę jebaną?
Tu nie wiem, co by Neo musiał zrobić, żeby jednak tą przewagę stracić.
No rozpierdolić się teraz, dwieście osiemdziesiąt.
Nie wiem co.
No właśnie, trzy paki Mercedes prosta, Audi nie dociągnie tyle.
Audi niecałe dwieście osiemdziesiąt.
No dwadzieścia kilometrów na godzinę, różnicy jest nawet więcej trochę.
Nie no, ja trzysta dziesięć wyciągam nawet na spokojnie.
Ja mówię o Kaudi, Kaudi.
No. No ale mówimy tak.
Ale teraz trzy sekundy różnicy, ale no złe wyjście, złe wyjście zakrętu Zigiego, no a w sumie też. Ten zakręt też, że jednak swoje żniwa zbiera.
Kurwa, mi ten dym laguje, tak szczerze, jak mi, jak mi dymu dużo się daje, to mi laguje.
Trzy sekundy. I, i połowa ostatniego okrążenia, no zobaczmy.
Ej, co jest? Ej, nie pokazało mi, że...
I uwaga! Uwaga, ścięty! Tu się... Tu wydaje mi się, że jest jakieś półtorej sekundy różnicy. I nie ścięło Zigciowi, ale nie wyszedł dobrze z tego zakrętu, nie wyszedł. Jednak ścięło.
Oj, niestety.
No.
No i to chyba po wyścigu w tym momencie.
Dobrze będzie święty.
Wydaje mi się, że śmiało możemy powiedzieć, że to jest jeden zero.
Ale to my patrzymy po punktacji, czy jak?
Niestety.
Kawałek,
Co?
Patrzymy na razie na ten wyścig po prostu.
No, mówimy, że jest jeden zero dla ciebie jakby co, nie?
Tu nie ma, nie ma na razie...
To ostatnia prosta, no tu się nic nie wydarzy.
Niestety. Błędy, błędy. A ty miałeś w ogóle jakiś ścięty?
Nie.
No to kurwa, bym cię miał, gdyby nie to błędy.
Gdyby babcia miała wąsy, to by była dziadkiem. Lecimy dalej, moi drodzy.
Proszę Państwa, następny tor to jest Paryż.
Uliczny.
To jest Paryż uliczny i tutaj Audi moim zdaniem ma przewagę. Większa wytrzymałość fury.
No, też mi się wydaje.
Te zakręty są niektóre ostre, ale przypominajmy, że jak się źle wejdzie driftem, to tutaj nie wybacza pomyłek ten tor uliczny. Tutaj każda barierka zbiera żniwa, więc to jest moim zdaniem większa tutaj próba błędów. Bo tu może się pojawić kaszlak w każdym momencie.
<laughs> Kaszlek.
To jest, mówisz, kręta, kręta droga, tak?
No, to jest Paryż, to co jechaliśmy, kurwa.
A to jest to, dobra. No to tutaj na, na niekorzyść Mercedesa będzie.
Ale żeś dał po trzy okrążonka, co?
No dały, dały po trzy, no.
No tak, to wszędzie wiesz, no.
Bo to nie, bo dwa były za mało.
By było, wiesz, więcej błędów.
Nie ruszyli. No to na prostej Zigcio odskoczy.
No. Niestety tu będzie problem.
Dobrze się zebrał w ten zakręt, nie wleciał za bardzo driftem. Kierowniczkę toru wybierze prawą, Neo to samo. No jadą na równi i teraz dobrze wejść w ten zakręt, to jest bardzo niebezpieczne i Zigcio perfekcyjnie. Neo niestety zaliczył bandę. To to już może spowodować, że auto będzie leciutko skręcać.
Jeszcze nie.
A, mi ten internet laguje.
To jest mapa Audi, króciutkie okrążenia. Ale ten zakręt może też pogrążyć kierowców.
Dobry zakręt Zigcia. Następny. Tu widać, że tory uliczne.
Oj!
Oj!
Oj! Kurwa.
Zawiało i Neo. Jaka to jest różnica czasowa? Chyba niecała sekunda mi się wydaje.
No, to jakieś osiemdziesiąt sekund, osiemdziesiąt setnych.
Zigcio na granicy, ale udane.
Kurwa, trochę mi laguje, tak szczerze, ale to na spokojnie.
No niecała sekunda różnicy.
Oj!
Oj! Oj!
Oj!
Ale na szczęście tyle tak nie zahaczył.
Oj!
Ale Neo też. Neo też nie wleciał perfekcyjnie w ten zakręt. I teraz to, ważny zakręt, żeby tu dobrze go złapać.
Oj!
Oj, za mocno, oj.
Oj! Oj, ale tutaj...
I tu już mogą być problemy ze skręcaniem Zigcia. Nosi na
Oj,
Trzyma się.
lewo.
ściąga!
Nie.
Nosi.
Nie, trzyma się, trzyma się, trzyma się.
Na szczęście jebnął,
Mój, mój znosi, mój znosi, mój znosi.
Oj!
Oj, oj.
jebnął wtedy na płasko, to nie było tak źle.
No, tu ciekawa sytuacja, bo Zigciu wydaje mi się, że zaraz na lewo będzie ściągało.
Tutaj może być... Ściąga go, mi się wydaje, że mocno go
Sekunda przewagi.
Ściąga, ściąga, na kamerze widać, że ściąga.
ściąga.
Oj, ale dobrze, dobrze o barierki gra, bardzo dobrze chwyta je.
Oj, wyprostował.
No ja nie mam szans, to auto już jest rozjebane u mnie.
No, z problemami. Chociaż to jest ten zakręt, chyba jest najbardziej trudny teraz do pokonania.
No to
No.
Tu na
No trzeba by tutaj
jest najcięższy
pełnej
być kościół.
zakręt.
prostej.
Oj, bezpiecznie.
No bezpiecznie, tu nie ma co ryzykować.
U, ale Neo zaryzykował.
Ale niestety, banda.
Musiałem.
O!
jeden jeden. jeden jeden.
Jeden, jeden. Zaczynamy kolejne okrążenie w...
To dobry wyścig w moim wykonaniu.
No i teraz Yas Marina. Tor w Emiratach Arabskich. Więc zobaczymy, co to będzie.
Jak to było Alt R czy Control, Control L?
Alt Enter?
Alt, Altenter.
Dobra, bo mi chodziło mi o nakładkę tą, żeby zobaczyć F P S-y.
Albo Alt R, bo chodzi o nakładkę. Alt R.
Nie jest.
Alt R.
No, niefajne są F P S-y. Ja przez ten dym mam ścinki, kurwa, to też jest w ogóle ciekawe, no ale dobra.
Yas Marina.
Yas Marina.
Dużo krętych zakrętów. Zobaczymy. Nie wiem, czy na tej nitce toru jest akurat ta długa prosta.
Ale będzie proste, będzie proste. Jest jedna długa na pewno.
Zależy, bo to jest też tor międzynarodowy, a nie tam. Zobaczymy.
Ale tu i tak powinno być ta prosta, co było pamiętne trzy paki, trzy paki i jedna barierka.
Zigciu ładnie wziął szykany, bez drifta, ale Neo lepiej poradził, wy-, wyprzedził. Teraz szybkie zakręty. I teraz nawrotka, teraz nawrotka.
Nie, to jest prosto.
No tu coś się dzieje.
Tu ostra, ostra sekwencja. Zigciu pięk-, pięknie to wziął, ale Neo to samo.
No lepiej.
Teraz dziwny nawrót.
Oj, o, pięć chyba.
A to tu.
No ja też mi się pojebało, że w tamtą stronę, nie?
No, bo zawsze tam było.
Tak? To też dlatego dobrze mi się
Krótki tor.
No.
kojarzyło.
To się na innym torze było.
Oj, Zigciu bardzo dobrze wziął, teraz nadrobi trochę.
Ale ryzykowny ten zakręt był. Nie ściętego.
Te Aqua Mineralis robię lepiej niż Neo. Te.
<laughs> Kartki pod koła, bardzo... Oj, ścięty.
Nie!
Oj.
I to chyba jest przekreślone szansa zwycięstwa, bo teraz długa prosta.
No nie taka długa, jak się jednak okazuje.
Ale na takim, na takim torze, jeśli nie popełni Neo błędu, to jest przegrana pozycja, tak szczerze.
Ale jest prosta, która wystarczy.
Zikcia.
Zjebane Aqua Mineralis.
No to teraz przodu musi być tam full focus. A tutaj full focus i Tryhard.
Oj.
Oj, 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 oj.
O.
Ale są problemy Najmana.
No i odskoczył, no to jednak widać, że te tory uliczne to jednak to jest domena Zigcia.
Ale po podjęciu maski mamy lekko zredukowaną masę.
No to tak nie działa, to nie jest tak inteligentna gra.
Także zapraszamy do donate'ów pod nowego grida.
A w nowym gridzie jest coś takiego?
Nieco bardziej inteligentny. Nie chuja, ale jest bardziej inteligentny.
No i jeszcze nieciekawa sytuacja dla Zigiego. Wszystko na torze ulicznym w Barcelonie się rozstrzygnie. Czy będzie finałowy tunel?
Nie, na tunelu.
Czy nie będzie?
To jest trzecia mapa póki co.
I Neo będzie miał punkty meczowe.
Lagi?
O to trzeba było...
Oj.
Oj, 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 i po wyścigu, po
Oj, oj.
No
wyścigu, koniec.
Trzeba było jechać na maksa jechać.
i to jest, to jest to, co mówiłem.
Tu trzeba było na maksa jechać, no wiesz, nie było nic do stracenia, trzeba było, wiesz, na sto procent jechać to okrążenie.
dwa jeden, dwa jeden Neo.
Na sto trzydzieści.
Kurwa, ej, co, o co chodzi, że jest aż zużycie procesora, kurwa? Czemu jest zużycie procesora, ty? Dobra, moi drodzy, ja odpalam wiatraki od laptopa, bo się laguje.
No i jeszcze dwie stówy bliżej Neo.
Ja uważam, ja nawet jakbym to przegrał, to nie uważam się za przegranego, bo byłem gnojony, a tutaj no jestem o krok od wygranej, więc nawet jeśli to przegram, ja jestem zadowolony z siebie w tym momencie, jest dwa do jednego. Może Zigciu zrobić łamaka, nie widzę w tym najmniejszego problemu. Umiejętności swoje pokazałem. A najważniejsza jest
Barcelonka. Bardzo ciasny tor.
w pizdę se poklaskaj tych zielonych.
Kró- Krócej mówiąc, jeżdżenie na granicach z bandami. Tutaj dla Mercedesa ciężkie wyzwanie, ale zobaczymy, ruszyli. Jak zawsze na pierwszych metrach Zigciu szybszy. Leciutko zahaczona banda, ale Neo też.
Nie, nie zahaczyłem nic.
Ale
Nie, tutaj było przeleciane. Tutaj teraz fajny zakręt.
ważny zakręt, kto obejmie? Zigciu pięknie wziął, ale Neo to samo.
Oj, Neo pięknie poleciał. Jeśli Neo wygra ten wyścig, to ostatnia tylko formalność.
No, teraz uwaga.
Oj.
Problemy, ale Neo też tu problemy, tu będzie się działo.
Tylko pamiętajmy, ktoś uszkodził sobie auto.
Teraz którą nitkę wezmą, którą nitkę, tą samą.
Ta jest do chuja, ona jest do chuja.
I to jest ta lepsza.
Zigciu świetnie, ale Neo to samo.
Nie wiem, czemu ja mam zużycie procesora trzydzieści procent przy nagrywaniu, przy nagrywaniu, ale...
Zigciu wychodzi leciutko na prowadzenie. Ależ tu jadą na milimetry. To jest do pierwszego błędu moim zdaniem. Zigciu i niestety, niestety.
Oj, pojawił się pierwszy błąd. Coś tak czułem, że ktoś się to zahaczył, ten wyparstek taki.
Ale jeszcze to jest długa mapa, to jest długa mapa, jeszcze są dwa okrążenia.
Ta mapa, jest, są pułapki zastawione.
To jest dużo, jest dużo do nadrobienia jeszcze.
Teraz Zigciu po prostu musi jechać bezbłędnie, ale ociera te bandy, ociera.
Każde uszkodzenie auta spowalnia je i utrudnia jazdę dalszą.
Neo już zniknął z radaru. To nie jest dobra wiadomość.
Ale on też musi się pi-,
Ale tam chyba jakieś problemy się podziały u Nea.
O.
Gdzie, u mnie?
No, Neo też musi się jednak pilnować, bo Mercedes swoje jedzie, a tutaj no kasacja jak widać są możliwe.
U Zigcia też. Oj, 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 już tu bandy widzę, przy, przytulanie z bandami.
Ale nie mów mu, co się dzieje, kurwa.
Ale u niego to nie, nie, niewiele to zmienia.
Zniszczy trochę nadrabia.
A czy starczy okrążeń?
Wystarczy okrążyć, żeby nadrobić stratę, która popełnił w pierwszym okrążeniu.
sześć sekund różnicy prawie, no sześć i pół.
Zniszczył jedzie all-in, widać.
Oj.
Oj!
Z jazdą All-in jest problem taki, że nadrobić można dosłownie parę sekund maksymalnie, a stracić można wszystko.
Sytuacja się prawie powtórzyła. No.
No ale tu już lekcja z poprzedniego błędu wyciągnięta.
Już pięć sekund, już pięć sekund. Pięknie wzięty zakręt. No goni Nea, tutaj.
Goni, no. Goni wina.
Neo czy, może czuć presję, może czuć presję.
Oj, oj.
Ale kontrolowane.
Jest bezpiecznie, jest bezpiecznie. Klapa lata, ale
No i final lap. Final lap on the race.
Ale Mercedes na prosty nadganił trochę.
Ważny zakręt, ważny zakręt, żeby nabrać tempa, żeby nie wyrzuciło na bandy.
Oj. Oj, wykrzyknik się pojawił.
czy jest check engine?
Ciekawe, czy u Neo wygląda tak samo sytuacja z check engine'em.
Nie. Ja nawet nie uderzyłem ani razu o bandy. Pierwszy raz.
Problemy, problemy Mercedesa, moi drodzy. Ale ciśniemy dalej.
No, no, Zigciu trochę nadrabia, ale tu też dużo błędów. Już mógł tą drugą nitkę wybrać. Połowa, połowa wyścigu. Ostatniego okrążenia.
Kurwa, laguje mi jak sam skurwesyn. Tak szczerze. Nie wiem, co się stało, ale procesor mi bierze aż siedemdziesiąt procent przy nagrywaniu.
Uwaga, czy coś tu się podzieje? Tu musi być perfekcja. Neo już czuje ten oddech na plecach. Czy tu popełni błąd Neo?
Jaki oddech? Przecież, przecież, ja, przecież ja go nawet nie mam, kurwa, na radarze.
cztery osiemdziesiąt sekundy.
No i niestety, ale jeszcze utrzymuje.
O, ale przeleciał.
Ale już chyba koniec, już tu nie ma co zbierać.
Oj, oj,
Oj,
Koniec.
oj.
dosłownie.
No i G G, Andrzej.
Oj. Nie chciał zagrać ostatniego wyścigu, zrezygnował.
Nie doszliśmy do ostatniego wyścigu, moi drodzy. Przykro mi. Mimo lagów, mimo wszystkiego.
Zaraz, zaraz jakiś odcinek bonusowy z C S G O Skinsa, jeżeli chcesz w tym pieniądze. Na przykład.
Nie, to na spokojnie, Andrzejku, to na spokojnie, Andrzejku. No cóż, moi drodzy, widzieliście odcinek, jaki był.
Wyłączaj to nagrywanie.
Andrzej prosił o wyłączenie nagrywania, ale ja się z wami żegnam.
Wyłączaj. Wyłączaj. No już się żegnaj, nawet się nie żegnaj.
<laughs>
Z nami byli Deadpool,
No rozłączaj się, kurwa, z tym
Witam, żegnam.
Michał,
filmikiem jebanym.
Żegnam, żegnam.
Potion
Żegnam!
i Andrzej. I również ja. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Siemanko.